Jak przygotować się na te burzliwe czasy? My w ogóle nie wiemy, co to oznacza te burzliwe czasy. Każdy interpretuje na swój sposób. Jestem ciekawy, jak z tej strony usłyszymy interpretację.
Znaczy, tak, no ja y, tak podchodzę do tego, y, jak to już ponad sto lat temu y, pan Rockefeller mówił, że w burzliwych czasach to trzeba kupować. To są, jak się krew leje, to kupuj, bo to są najlepsze zawsze czasy, po najlepszych cenach te dobre rzeczy, które byś chciał, możesz za, y, kupić, dlatego że co jest pewną charakterystyką w tych takich czasach niepewnych, to jest to, że zawsze one się kończą. I powinniśmy na to być przygotowani. Czyli ja jestem już od lat zainteresowany inwestycjami w tak zwanych rynkach alternatywnych. To jest zaczynając, zaczynałem od złota, srebro, no i przeszedłem do, do rynku sztuki. I teraz mam te różne właśnie takie badania, które mówią nam, co inwestować, co inwestują. Na przykład mam z dwunastu krajów badania robione przez, przez banki, w co to jest high net worth individuals, czyli osoby, które mają ponad milion dolarów płynnych aktywów, w co oni inwestują. I oni z tych badań wychodzi, że między pięć a pięćdziesiąt procent teraz swoich aktywów, które mają wolne, postanowili przeznaczyć na rynek sztuki. I to jest dla mnie, no ja po prostu jestem też tym zafascynowany, też tak ciągle próbuję na ten rynek zwrócić coraz więcej uwagę ludzi w Polsce, dlatego że to jest ciągle taki jeden z tych, z tych obszarów inwestycyjnych, na które w Polsce nie zwracamy uwagi przez lata też zaniedbań. Ludzie nie wiedzą o tym, że no tak jak powiedzmy tym rynkiem sztuki to się prasa czy telewizja zajmuje tylko wtedy, kiedy są jakieś rekordy bite, coś za Abakanowicz jest sprzedana za osiem milionów, czy jakieś tam, prawda? Kiedy, ale że ponad osiemdziesiąt procent obiektów, bo nie mówmy tylko, że obrazów, a po prostu to są i rzeźby, czy zdjęcia, są kupowane do pięciu tysięcy, powiedzmy, dolarów, to jest na świecie. W Polsce to byśmy tak brali, powiedzmy, do około pięciu tysięcy złotych. To są te ceny. To od tego zaczynamy budować jakąś tam swoją kolekcję i to jest po prostu dwie rzeczy są spełnione. Po pierwsze to jest to, że mamy coś pięknego, które możemy po prostu powiesić na ścianie, tak jak obrazem. Ja głównie jestem zafascynowany sam obrazami i, i głównie y, powiedzmy sprzedaję obrazy. Y, Także mamy coś pięknego, które możemy na tej ścianie powiesić, a po drugie jest to pewna rzecz, która z perspektywy czasu przynosi duże wartości, duże skoki, dlatego że to jest też tak jedyne aktywo, które tak najbardziej, powiedzmy, te zyski, patrząc procentowe z perspektywy lat, jeżeli już są, to naprawdę są bardzo duże, bo Tym najbardziej przykładem takim, którym ciągle mówimy, to jest właśnie, powiedzmy, ostatnio była Ewa Juszkiewicz, która jak ja, powiedzmy, galerię w Krakowie otwierałem, to jej obrazy pięć lat, sześć lat temu były po tam dwadzieścia trzydzieści tysięcy złotych i teraz minęło te pięć lat i teraz mamy jej obrazy po dwa trzy miliony dolarów, prawda? E, czyli to nie jest, że tam sto procent zarobiliśmy, to są tysiące, tysiące procent, że jeżeli tak naprawdę dobrze wybierzemy tego artystę, to w tym momencie mało tego, że ten obraz jest piękny, to jeszcze jest, że te zyski są duże. Tylko właśnie, których tych artystów kupować?
Ale to właśnie to jest moje pytanie, bo y, reprezentuję firmę rodzinną, jestem współwłaścicielem z żoną firmy rodzinnej Eurokreator i nasze doświadczenia są takie, że kiedy zadziałały emocje odwołujące się do słynnej porcelany z y, Ćmielowa, poznaliśmy Tomaszewskiego i kupiliśmy jego obrazy.
Tak, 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 a, tak, no,
I są w naszym domu i towarzyszą. I to była pierwsza nasza inwestycja.
pięknie, pięknie,
Dzieci, jedno dziecko dostało jeden obraz, drugie drugi, nasi przyjaciele kupili.
tak,
Nagle okazało się, że wokół tego budują się emocje. I ja tutaj zadam bardzo ważne pytanie, bo my musimy się też zastanawiać. Było pytanie, co wybierać.
tak,
Jak łączyć i co jest ważniejsze, nasze emocje, które nagle zamienią się na biznes, czy biznes, który no jednak później połączymy z emocjami?
tak. Jest ważna rzecz. Ludzie się ciągle boją, jak wchodzą do mnie do galerii, to mówią, pierwsza rzecz to jest, ja się na sztuce nie znam i tak dalej. To jest pierwsza rzecz. Ale tak, każdy na, powiedzmy, muzyce się zna, a przecież żaden z nas, żadne z nas nie skończyło żadnych studiów muzycznych. Ale jest przez to, że ciągle tej muzyki słuchamy, to wiemy, co nam się podoba, a co się nie podoba. To samo jest ze sztuką, to jest tylko kwestia opatrzenia. Ale podstawowa rzecz, kupujmy sercem, bo nawet jeżeli to nie będzie inwestycja, że przynosi nam zyski jakieś finansowe, to będzie to, że nam po prostu coś sprawia, sprawia przyjemność i rezonuje.
Właśnie.
To jest tak, że ludzie tak na początku nie wiedzą o tym, że naprawdę w stu procentach my kupujemy sercem, duchem, że coś nam się naraz kliknie, prawda, że coś nam się podoba. A z tym kolekcjonowaniem teraz jest bardzo fajna wystawa, powiedzmy, sztuki rumuńskiej na rynku i to jest takiego jednego z największych w ogóle europejsków, europejskich kolekcjonerów. On tam, no nieważne jak on tam się nazywa. I ja się jego pytałem, no ale jak, co ty uważasz za kolekcjonera? On mówi, że kolekcjonerem uważa, że jest osoba, to jest ta, która już ma na ścianach powieszone te obrazy, ale jak już musi wynająć miejsce, żeby te swoje kolekcje gdzieś tam umiejscowić, to znaczy, że jesteś kolekcjonerem. Ja wiem ze swojego doświadczenia, ja już prawie trzydzieści lat jestem, powiedzmy, na rynku sztuki, że tak naprawdę wystarczy dwa, trzy obrazy na przykład mieć i już jesteś kolekcjonerem. Bo ja w stu procentach jestem pewien, że jeżeli masz trzy obrazy, to szybciej kupisz czwarty, niż tych, tych trzech sprzedasz jeden.
To prawda, to prawda. Ale mam pytanie. Kiedyś rozmawiałem z jednym z funduszy działających na rynkach na przykład arabskich i powiedziałem, słuchaj, mam świetnych grafików, profesorów A S P i innych. Wy działacie w tym segmencie hoteli.
Tak,
I nagle on mi powiedział coś takiego, ale polska sztuka to się nie umie promować, nie umie.
tak, kompletnie.
To gdzie my mamy problem?
No właśnie w to, znaczy to jest tak, że to jest y, zwrotne takie, mm, bo tak, są targi sztuki, prawda? Pełno jest, właściwie każde miejsce teraz y, ważne w, na świecie ma swoje targi sztuki. Te targi sztuki są dość drogie, powiedzmy to kosztuje około sześćdziesiąt tysięcy złotych, żeby tam stoisko sobie na dwa dni wziąć. Plus trzeba dojechać, dowieźć obrazu, ubezpieczyć, wszystko, czyli powiedzmy sto tysięcy mnie to kosztuje. Polska sztuka jest tania. Ja tam mogę na tym, powiedzmy, pokazać pięć, sześć obrazów, nie więcej. Nawet jak to sprzedam, to może odzyskam dziesięć tysięcy złotych, a jestem z dziewięćdziesiąt tysięcy w plecy. Czyli tak, my nie pokazujemy polskiej sztuki dokładnie.
Czy nie zbudowaliśmy wartości tej sztuki?
Nie pokazujemy swojej sztuki, bo jest dla nas za drogie. Z drugiej strony oni nas nie znają, bo my nie pokazujemy. Póki my nie zaczniemy tam jeździć i pokazywać swoje sztuki, jeżeli ja teraz byłem, powiedzmy, w Bazylei, jest tam te Kunsthalle, jedna z cztery piętra, prawda, piękny dziewiętnasty, dwudziesty, dwudziesty pierwszy wiek wystawa malarstwa.
Tak, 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 tak,
Cztery piętra i tam cała jest historia sztuki i ani jednego polskiego artysty nie ma. Coś to jednak znaczy. Coś to jednak znaczy, że chociaż żeby jeden jakiś, chociaż Abakanowicz była, czy Opałko żeby był, czy, czy, czy Fangor, prawda?
tak.
My się chwalimy, że, że Fangor to był pierwszy, który tam miał w MOMie w Nowym Jorku wystawę, ale to jest takie wszystko, trochę ciągle my jesteśmy jednak za tą żelazną bramą, ale y, to jest też tak, że te ceny u nas ciągle, tak myśmy chcieli powiedzmy otworzyć fundusz inwestycyjny właśnie inwestujący w sztukę w Polsce. Jeżeli powiedzmy ktoś by chciał zainwestować w sztukę w Polsce i w młodą sztukę i teraz powiedzmy da dwa miliony euro parę osób, pięć osób, czyli mamy dziesięć milionów euro, czterdzieści milionów złotych. Obrót młodej sztuki w Polsce to jest około piętnaście milionów złotych rocznie.
No właśnie.
Czyli ja bym dwa czy trzy lata musiał wszystkie obrazy kupić, żeby w ogóle wydać pieniądze.
Zgadza się.
To jest kompletnie bez sensu.
Ale czy to jest, nie jest problem samych artystów? Bo ja sobie też pomyślałem z tego punktu widzenia. Moja znajoma kończąca A S P weszła w obszar też fotografii innych, jest na e, wielkim spotkaniu biznesowym e, e, na Służewcu.
Tak.
E, Robi zdjęcia. Jedna z osób, która była tam bardzo taką dystyngowaną, znaną postacią, mówi, ale świetne zdjęcia.
Tak.
No to proszę, dała jej zdjęcie, dostała za to butelkę wina, później okazało się, że butelka wina ma wartość dwudziestu tysięcy.
Tak. <laughs> No tak, ale
Ale prawda, że być może jej wartość by miała nawet kilkudziesięciu tysięcy, bo ona nie potrafiła jakby wycenić tej swojej wartości.
to jest tak, tak, tak. To jest też tak, że pamiętajmy o tym, że to rynek, to inwestorzy, czy kolekcjonerzy, czy osoby, one tworzą ten rynek i one za ile chcą kupić. To jest wina też naszego, naszej klasy średniej. Pamiętajmy, rynek sztuki to jest rynek klasy średniej. Zawsze w stu procentach. Czemu w Polsce co roku od dwutysięcznego roku polski rynek sztuki się rozwija? Dlatego, że co roku mamy coraz większą tą klasę średnią.
Mhm.
Mamy już dziewięćdziesiąt tysięcy milionerów w Polsce, prawda? To są te osoby, które tą sztukę kupują.
A zatem estetyka się pojawia?
Ale y, właśnie to trzeba, podejście takie,
Czy takie podejście? Bo to jest nagle ktoś mówi, kupuję Nowosielskiego pięćdziesiątego siódmego, ósmego, bo Nowosielski.
tak, nie, to jest właśnie problem, że ja przychodzę do takiej osoby, bo chcę zacząć kolekcjonować. Ja widzę, ma włoskie meble, za które wiem, wydał po trzydzieści czterdzieści tysięcy złotych za fotel czy, czy kanapę.
No właśnie. Tak. Tak jest.
Ma telewizor H D z sześć metrów i tak dalej.
Tak, tak.
Ale jak ja mówię, że za obraz trzeba zapłacić trzy tysiące złotych, to on mówi, że, że ja go chcę oszukać. Dlaczego? Bo on wie, że można kupić za pięćset złotych na aukcji, niby, bo takie są ceny wywoławcze, kiedyś były.
Dokładnie. No i to właśnie mamy. No właśnie.
To jest też takie trochę niewiedza, prawda? Trochę jest tak, że rzeczywiście te ceny są. Trzeba patrzeć trochę, że no dlatego ja bardzo dużo jeżdżę z wykładami. I na Akademii tutaj w, w Krakowie mam wykłady.
My zapraszamy do naszej inicjatywy firm rodzinnych.
Tak, no dokładnie.
Będziemy uczyć w tym środowisku.
I to jest oczywiście, bo to tylko i wyłącznie, żeby wiedzieć, żeby mieć bardziej styk i zobaczyć, że tak, jeżeli mamy, weźmiemy na przykład średniego pokolenia artystów, których jest powiedzmy dwieście w Polsce, którzy mają dobre ceny, są uznani. Ceny ich obrazów są między czterdzieści a osiemdziesiąt tysięcy złotych.
Mhm.
Czyli jeżeli ja kupuję dobrego artystę młodego pokolenia, jeżeli płacę za niego dziesięć tysięcy złotych, to naprawdę mogę się spodziewać, że ja co najmniej te czterysta procent na tym zarobię, prawda? Bo to dojdzie do tych czterystu tysięcy, bo te czterdzieści tysięcy to tyle te obrazy będą kosztować. Już nie mówię.
Ale tak sobie pomyślałem zaraz, w tej naszej opowieści, przypomniała mi się pewna anegdota żydowska, gdzie i tak pyta się i mówi, no ale masz pięknego psa, za ileś tego psa kupił?
No. Tak.
Za sto tysięcy złotych. Tyś oszalał za sto tysięcy złotych taki pies? On mówi tak, sprzedałem dwa koty za pięćdziesiąt tysięcy.
<laughs> No tak.
Może to powinniśmy szukać.
Tak.
Może tu powinniśmy się gdzieś odnaleźć.
Znaczy tutaj jest tak, tak. Znaczy to jest bardziej takie, żeby się nie bali. To jest tak też, bo na przykład mamy y, Pewne, na przykład mamy Fangora, prawda? Jakbyśmy zaczęli jego ceny na, w dwutysięcznym roku, one były po sześćdziesiąt siedemdziesiąt tysięcy złotych. Teraz są półtora miliona, dwa miliony złotych. Ja jako Art Advisor, na przykład jeżeli ktoś chce kupić obrazy, to ja na przykład nie reklamuję kupowania Fangora, bo to już jest cena, powiedzmy te dwa miliony, to już jest cena taka, jaka powiedzmy powinna jego obrazów być i to już jest już wyśrubowana. To powiedzmy kupuje osoba, która ma firmę i zamiast mieć powiedzmy zegarek Patka Filipa, jeździć jakimś samochodem, Mercedesem za milion czy coś, czy, czy Rolls Royce'em i się pokazywać, to na ścianie ma powieszonego Fangora, bo jeżeli ktoś nawet trochę liznął rynek sztuki, to wie, że to jest Fangor i wie, że to jest dwa miliony i wie, że ta firma zarabia pieniądze, bo stać ją było na kupno tego, prawda, obrazu. Czyli są też pewne obrazy, czy rzeźby, tak jak Abakanowicz, wszyscy na świecie wiedzą, to jak właśnie jak Opałka, to cztery miliony każdy jego obraz kosztuje co najmniej, czyli to ludzie mniej więcej wiedzą. Ale jest całe gro tych, yy, tak jak było, mój znajomy teraz był w Niemczech, był tam w szpitalu, był w przychodni, potem yy, był w tym, był w, w firmie adwokackiej i on do mnie dzwoni, bo on, on jest młodą osobą, który zaczął dopiero co inwestować w sztukę, kupować i mówi: Andrzej, tam wszędzie wiszą obrazy.
No właśnie, no właśnie.
W szpitalu wiszą obrazy, w przychodni wisiały obrazy, u, u, w kancelarii adwokackiej byłem, wszędzie wisiały obrazy. Tam wszędzie wiszą obrazy. To jest też wina trochę nas, że my nie mamy, no mamy trochę tego, jedną taką ulgę, powiedzmy podatkową, która robi, że jeżeli ja jestem ponad sześć miesięcy, jestem właścicielem obrazu, to jak kupię za tysiąc, sprzedam za milion, to i tak z tego nie płacę podatków.
To prawda.
Bo to jest, muszę mieć sześć miesięcy, jeden dzień, prawda? Środki trwałe, jak tam mam, prawda? Także to, to robi pewną, pewną taką ulgę. Ale na przykład w dużo krajów, na przykład tak jak mój znajomy teraz jest rzeźbiarz, on sprzedał rzeźbę, którą w Polsce sprzedaje za dwanaście piętnaście tysięcy złotych, za pięćset tysięcy euro zrobił projekt i sprzedał w Korei Południowej. Dlaczego? Dlatego, że tam jest prawo, że deweloperzy muszą dwa procent ceny projektu wydać na sztukę. Także i to nie jest tylko tam. Ja teraz się okazało, że w Puerto Rico jest to samo i w innych krajach też jest to samo. I to jest coś świetnego. I tam dlatego też w tych biurowcach wiszą obrazy, bo jeżeli tam powiedzmy taki budynek jest za sto pięćdziesiąt milionów, no to on z trzy miliony czy ileś, czy z pięć milionów wyda na sztukę, bo on musi. Bo on musi, bo takie jest prawo, a ma z tego znowu odpis. Z drugiej strony każde państwo już na świecie, to są badania od stu lat robione, że i tak kolekcjonerzy potem nie oddają tych obrazów czy sztuki swoim dzieciom w spadku, tylko oddają państwu, muzeum. Czyli potem i tak to państwo dostaje te kolekcje. dziewięćdziesiąt procent kolekcji dostaje potem państwo z powrotem. Także to jest długoterminowa jakaś tam inwestycja.
My jako firmy rodzinne inwestujemy na pokolenia. Inwestujmy w sztukę na pokolenia.
Oczywiście. Zapraszam, dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.